Cześć, witam Cię serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj dzień jedzenia. Z tej strony nadaje dietetyczny Bartek. W dzisiejszym odcinku co sobie będziemy robić? Będziemy sobie robić taki według mnie kociołek rozmaitości, czyli co? Czyli pyszny, wspaniały i cudowny, napełniony albo pełny w tłuszcze nasycone bigos. Także już teraz zapraszam Cię serdecznie. Co chciałem powiedzieć, na kanale jest ponad dwieście subskrypcji. Wow, dziękuję bardzo i zapraszam oczywiście do komentowania, lajkowania, czy oczywiście subskrypcji kanału. I co? Lecimy z tematem i niech moc będzie z Wami. Kochani, żeby stworzyć nasz cudowny bigos, potrzebne jest to tutaj wszystko oczywiście, jak zawsze składniki będziecie mieli w opisie. Zaczynamy zatem. Dobra kochani, zaczynacie sobie od czego? Od oczywiście podzielenia mięsa. Tutaj mamy wspaniałą łopatkę, taką, no, tłuszczu trochę jest. Jak to podzielić? Najlepiej mniej więcej tak jak co, mięso na, na gulasz, w taką kostkę to pokroić, nie? Dobra, mamy pokrojone, teraz co? Teraz kiełbaska, nie? W kostkę może najlepiej, albo zależy jak lubicie, nie? Dobra kochani, mięso do naszego tego bigosu mamy pokrojone. Teraz co? Teraz czas na warzywa, nie? Teraz cebuleczka. Może być kostka, mogą być pióra. No jak wolicie, nie? Jak lubicie, albo jakoś tak. Ja sobie zrobię chyba o, w ten sposób. Myślę, że będzie ok, nie? No i tak wszystkie kroicie. Dobra kochani, cebulka pokrojona, e, czyli co? Warzywa mamy zrobione. Teraz sobie, e, że tak powiem, zamarynujemy trochę mięso. Zrobię to taką przyprawą e, z takiej firmy. No, akurat to nie jest ważne. Ważne jest to, że fajnie to mięso będzie takim, przejdzie taką przyprawą e, grillową, nie?
W ten sposób. Mięso możecie odstawić sobie na jakąś tam godzinkę, żeby przeszło tą przyprawą, ale niekoniecznie. Dobra, oprócz jeszcze tego damy troszkę czosnku niedźwiedziego do tego, tak ciut. I co? I damy też trochę tymianku, nie? Też tak odrobinę. Dobra, mięso odstawiamy, żeby przeszło tymi przyprawami, myślę gdzieś na godzinkę, nie? Dobrze, kochani, no to co? Najpierw będziemy, pokażę Wam krok po kroku po prostu. Przesmażamy mięso, kiełbasę, cebulę. Oczywiście na czym? Na smalcu. Najlepszy tłuszcz, dla mnie przynajmniej, nie? Dobra, odpalamy sobie palnik. Tłuszcz się oczywiście co? No musi nagrzać, nie? Ale co my tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze grzyby, tak? To są grzyby leśne namoczone no, dzień wcześniej, osolone, je trzeba podgotować, nie? Tylko jak będziecie gotować, to, to co? To grzyby to uważajcie, bo one lubią wykipieć, nie? Dobra, kochani, i teraz co? Przesmażamy sobie to wspaniałe mięso, nie? Ale skwierczy ten smalec. Dobra, kochani, w międzyczasie przygotowujecie sobie co? Kiełbasę, nie kiełbasę, co ja gadam? <laughs> Kapustę kiszoną do gotowania. Co, kochanie?
Taki kiwał się.
Dobrze, możesz tak być, tak? Okej. Okay. Kapustę do gotowania. Sorki, ale z córką dzisiaj się zajmuję, więc żona w pracy. W ten sposób razem z tym sokiem sobie ją dajecie do garka. Troszkę to, to robicie w ten sposób. Pamiętajcie o tym, żeby dodać kminku, nie? Może być cały albo mielony, dlatego żeby nie mieć problemów jakich jelitowych, nie? O, myślę, że tak. I co tu jeszcze, co tu jeszcze? Aha, i to możecie już sobie zalać wodą. E, tak naprawdę, bo to trzeba podgotować, nie? Dobra, kochani, jak widzicie, piec cały e, zajęty. Karkówka nam się przesmażyła troszkę. Także co? E, dodajecie sobie kiełbasę w ten sposób i możecie już wrzucić tą cebulę. Niech to się wszystko e, razem zaprzyjaźni, nie? Można powiedzieć. Tak, tak. Kochani, e, nasz bigosik oczywiście się robi. E, taka e, ciekawostka e, tego akurat tej serii, czyli Dzień Jedzenia. To, co gotuję, sam oczywiście spożywam, ale pamiętajcie o tym, że ja jestem na diecie ketogenicznej, jestem ketogenikiem, więc co? Jem tłuszcz, spalam tłuszcz swój własny, a także energię biorę tylko i wyłącznie z tłuszczu. Nie robię tego absolutnie w żadnym wypadku na jakiś tam e, pokaz, tak? Czyli coś gotuję, a czegoś nie jem. Nie, normalnie właśnie.
Dobra, kochani, mięsko mamy przesmażone, to i tak się jeszcze będzie dusić w jednym garku, żeby to wszystko się połączyło. Odstawiamy sobie to i już Wam pokazuję, co robimy. Dobra, kochani, wy bierzecie sobie drugą patelnię albo jakieś naczynie, smalec i przesmażamy tą świeżą kapustę. Przesmażamy ją tylko, dobra? To sobie wsypujecie tu. Ona objętość tak naprawdę zmniejszy się, nie? Jej objętość po przesmażeniu. Ta woda odparuje z niej i będzie taka, no. Dobra, kochani, zaraz to będziemy mieli gotowe. Pamiętajcie, żeby też co? Mieszać kapustę co jakiś czas, żeby... <coughs> O, przepraszam, żeby Wam się nie przypaliło, nie? Zaraz będzie z tylu dań, tylu garków robicie danie jednogarkowe, nie? Można by to zrobić w jednym garku, jakby się tak uprzyć, no ale to ma smakować, nie? Dobrze, kochani, gdy kapustka Wam się troszkę już podgotowała, powiedzmy pachnie miękkością, że tak powiem, łączymy sobie wszystkie, że tak powiem, składniki i dusimy to dalej do miękkości, żeby one się połączyły. Grzybki podgotowane, wlewacie sobie oczywiście z tą wodą, nie? Wtedy kapusta przejdzie takim fajnym aromatem. Kiełbasa. Teraz sobie to mieszacie i co jest ważne, po prostu podgotowujecie to, żeby ta woda stąd odparowała. No i potem Wam pokażę, jak dalej. Dobra, kochani, jak nam się to już zredukowało, tak jak sami widzicie, czyli odparowało trochę, że tak powiem, płynu, wrzucamy sobie naszą kapustę włoską, tak? Która co? Która jest przesmażona na smalcu. W ten sposób. Jak sobie to wrzucicie, dusicie to jeszcze no, jakiś czas do miękkości, musicie sobie popatrzeć, bo niektórzy lubią bardziej kapustę rozgotowaną, inni mniej, zależy, nie? Dobra, kochani, teraz jeszcze pieprz do tego dodajemy, świeżo mielony. Wydaje mi się, że mielenie nadaje lepszego takiego smaku i aromatu temu pieprzowi, w sumie chyba sam proces mielenia tego pieprzu. Tak. Zmniejszacie sobie ogień i dusicie to jakiś czas, żeby to wszystko się fajnie zaprzyjaźniło między sobą. Dobra, kochani, podgotowane. O, wygląda mniej więcej w ten sposób. Teraz co robimy? Teraz do tego możemy już dodać koncentratu pomidorowego. Taka, taka puszeczka w zupełności wystarczy. Można to rozmieszać na przykład z czym? Z wodą, nie? Dobra, dajecie sobie koncentratu, cały ten pojemnik. Jak Wam trochę zostanie, można to zalać wodą i dosłownie wypłukać, nie?
Oj. W ten sposób. No, prawie. Wtedy nie zmarnujecie sobie produktu. Teraz to trzeba co wymieszać, nie? Jeżeli chcecie więcej <clears throat> koncentratu, dajcie sobie więcej. No, koncentrat pomidorowy ma trochę węglowodanów, a że my ich nie jemy, więc dajemy tylko tyle, nie? Jest naprawdę spoko. Bardzo aromatyczny. Dobra, kochani, trochę go trzeba posolić, nie? Ale delikatnie, bo kapusta kiszona jest słona jednak. Solicie sobie to delikatnie. Dobra, mamy to wymieszane. Co na sam koniec jeszcze dajemy kawałek masła, zwykłego masła, dlatego że masło fajnie nam to, że tak powiem, zagęści, nie? No i będzie taki ten bigos bardziej aksamitny, wydobędzie się też smak tej kapusty. Masło fajnie podkreśla smak dań, nie? Dobra, to się roztopi, jeszcze sobie to trochę poddusicie, no i będziemy wykładać, nie? Zobaczycie, jak to wygląda już na samym talerzu, nie? Dobra, kochani, czas wykładać ten nasz wspaniały bigos, czyli garnek rozmaitości, nie? Dobra, kochani, nasz bigosik wygląda w ten sposób. Jest gorący, pachnący, naprawdę, naprawdę dobry. Przygotujcie sobie coś takiego, nic trudnego. A dobre, można do tego do, oczywiście dać jakiegoś pieczywa, czy jakiś inny dodatek. Ja akurat będę jadł golonko do tego, wieprzowe. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie, niech moc będzie z Wami. Tak naprawdę i do zobaczenia wkrótce. Jeżeli podobał Wam się odcinek, no to co? Wrzućcie jakiś komentarz, napiszcie coś fajnego, lajki mile widziane, no i subskrypcje również, nie? Pozdrawiam Was serdecznie, z tej strony dietetyczny Bartek.